Cześć, witaj. Ja nazywam się Magdalena Adigwe i jestem inwestorem w nieruchomości na rynku Wielkiej Brytanii. Dzisiejszy temat mojego wideo to, czy naprawdę to jest takie proste. W tym wideo będziemy mówić o tym, czy to jest naprawdę takie proste. Czemu akurat taki temat? Nasunął mi się on po rozmowie z jednym z moich przyjaciół, który zadzwonił do mnie i zapytał się: Magda, czy to naprawdę będzie takie proste? Czy to będzie tak, że nieruchomości spadną o 20, 30, 40%, czyli nieruchomość, która kosztowała 100 tysięcy, będzie kosztować 80, 70, 60. Ja mogę to kupić, takie było jego pytanie, ja mogę to kupić i za chwilę sprzedać z takim zyskiem. I tu oczywiście był śmiech, ale tak naprawdę, czy ty wiesz, jak wygląda proces inwestowania w nieruchomości, jak wygląda rynek, jakie są zależności na rynku i czy naprawdę tak łatwo jest zarobić pieniądze na nieruchomościach. Jest takie twierdzenie bardzo wielu bardzo bogatych osób, które mówią, że najlepszy czas, żeby się wzbogacić, to właśnie kryzys. I myślę, że wiele z Was, czy Ty też, zadajesz sobie pytanie, czy może ja też powinienem teraz coś zrobić? Może masz jakieś oszczędności i myślisz o tym, co tu teraz zrobić. I jedną z takich opcji jest oczywiście inwestowanie w nieruchomości, które każdy wie, że jest secure, że jest bezpieczne, że przynosi zwroty, że długoterminowo można na nich dużo zarobić. Więc przytoczę Ci moją rozmowę z moim znajomym i wytłumaczę Ci ten proces właśnie na takich prostych przykładach tego, jak Ty możesz to zrobić i czy to naprawdę jest takie proste. Jeżeli oczywiście myślimy o tym w skali całego UK, to nie każda miejscowość będzie tak szybko tracić i zyskiwać na cenach i wzroście jak inne. Są miejscowości, gdzie ceny wzrosły bardzo radykalnie w bardzo krótkim okresie czasu, a są miejscowości, gdzie one przez ostatnie 10 lat były dosyć podobne. Jest taki trochę taki mały ruch, wiadomo, w cenach, ale nie jest to aż tak ogromny zysk. Są tutaj dwie rzeczy, które musimy wziąć pod uwagę. To po pierwsze to, czy za jaki czas ją sprzedam. Jeżeli myślisz o tym w takim zakresie inwestowania, to jaki jest czas, w którym chcesz, żeby te pieniądze dla Ciebie zarobiły? Bo jeżeli masz zamiar je trzymać, powiedzmy przez następne 10 lat, no to tak, pewnie zarobisz na tym takim flipie.
Jeżeli chcesz to zrobić w ciągu roku, to tak naprawdę nie wiemy, co będzie za rok czasu i jak te ceny, jeżeli spadną, to czy one się tak szybko podniosą, jeżeli w ogóle spadną. Po drugie, jeżeli chcemy coś kupić poniżej ceny i sprzedać, czyli zrobić takiego zwanego flipa, to co robią banki i jak będą banki reagować na właśnie kryzys, czy ten lockdown, czy tą całą pandemię, też jest dla nas bardzo ważne, bo nasz exit będzie rodzina, czy osoba, czy nasz potencjalny kupiec, kim jest ten kupiec. Jeżeli on nie będzie miał kredytu z banku, no to czy my jesteśmy w stanie pozwolić na to, żeby takiego flipa zrobić, nie mając takiego rozsądnego wyjścia z tego inwestowania. Więc teoretycznie <laughs> tak by było i byłoby to takie proste, żeby właśnie poczekać na spadek nieruchomości, kupić je 20-30% taniej, a potem je sprzedać z tym zyskiem. Ale tak naprawdę, czy to jest takie ważne, ile i te nieruchomości kosztują, czy one spadają, czy zyskują na cenie? Dobry inwestor, inwestor, który ma wiedzę na temat lokalnego rynku, kredytów i inwestowania, jest w stanie poszukać okazji w każdym momencie rynku, czyli czy w spadku, czy w zysku. Czy to jest takie ważne, jeżeli inwestujemy na cash flow, czyli inwestujemy na zysk miesięczny, comiesięczny czynsz, który nam daje nam swobodę i daje nam pieniędzy na życie albo na oszczędzanie, na emeryturę, cokolwiek jest naszym planem i strategią. Czy ta nieruchomość kosztuje 100, a 75 czy 125, to jeżeli wyciągnęliśmy pieniądze z tej nieruchomości albo zostawiliśmy tyle, ile nam pasuje, czyli nasz zwrot na naszych oszczędnościach jest ok dla nas, to spłacamy kredyt, oczywiście płacimy kredyt inwestycyjny, czyli tylko odsetki, ale mamy kredyt i oczywiście jakieś inne zobowiązania, jeżeli to jest ubezpieczenie, czy w przypadku HMO to są rachunki, no ale reszta jest naszym zyskiem. Czy to ma znaczenie, ile ta nieruchomość kosztuje, dopóki wynajmujemy ją na długoterminowy okres, czy mamy ją dla nas, dla naszych pokoleń, dla naszych dzieci przez długi okres czasu? Czy to ma tak duże znaczenie? Ja bym chciała przedstawić tutaj parę takich rzeczy, które sobie spisałam, które dla mnie są dosyć ważne i jest właśnie na górze cashflow i ma koronę. Niektórzy mówią, że cashflow to king. Kiedy mamy taką sytuację jak teraz, powiedzmy, że jesteśmy flipperem, właśnie takim traderem nieruchomości, czyli kupujemy nisko, sprzedajemy drogo, to teraz zostaliśmy w sytuacji, kiedy nie możemy sprzedać. To I nie wiemy, czy będziemy w stanie. Niektórzy jeszcze dalej sprzedają i wiadomo, jest to trochę trudniejsze i tak dalej, w zależności od tego, jakie ma się doświadczenie. Jeżeli ty zaczynasz w nieruchomościach i myślisz o tym, żeby po prostu swoje oszczędności gdzieś pomnożyć, to też musisz się zastanowić nad czymś, co jest bardzo ważne i o czym często mówię w swoich wideo, więc wróć do tych wideo o strategii, o planach, o swoim celu, o swoim why, swojej pasji, co chcesz zrobić, dlaczego te nieruchomości, co one ci chcą, co mają ci przynieść, czy wolność, czy finanse i tak dalej. Więc wiadomo, że mamy różne strategie, które mogą nam zapewnić cash flow i w zależności od naszego czasu, doświadczenia, ryzyka i tego, jakie chcemy dostać nagrody, czyli tą finansową nagrodę, taką strategię będziemy wybierać. I chciałabym, żebyś sobie odpowiedział na to pytanie właśnie w kontekście tego, czy to jest naprawdę takie proste, żeby coś kupić, to co musisz mieć do tego, żeby dobrze ocenić, czy taka nieruchomość, czy taki deal jest dla ciebie dobry, to na pewno to, jakie masz doświadczenie. I to będzie bardzo, bardzo, od tego będzie bardzo dużo zależeć, jaką strategię wybierzesz, bo wiadomo, lepiej zacząć od podstaw i się piąć do góry, niż zacząć od góry i spaść w momencie, kiedy mamy taką sytuację jak teraz. Więc teoretycznie jest to takie proste, ale dużo, dużo zależy od tego, gdzie jesteś, gdzie mieszkasz, jakie masz doświadczenie, jaki masz czas, czyli ile masz czasu, żeby poświęcić na to, czy chcesz, żeby te pieniądze na ciebie pracowały, a ty nie będziesz w tym jakiś super nie będziesz się w jakiś super włączał w taką inwestycję, czy chcesz się nauczyć i chcesz zdobyć doświadczenie. Dlatego cokolwiek rynek zrobi za chwilę, kiedy lockdown się skończy, czy ceny pójdą bardzo nisko, to jedną z ważniejszych rzeczy, jaką musisz mieć, to czyli wiedzę. Musisz mieć wiedzę, która ci pozwoli na to, żeby dobrze się rozeznać, żeby dobrze zainwestować swoje pieniądze. I tak jak mój znajomy, który wie, coś mu świta, coś mu dzwoni, tylko nie wie jeszcze, w którym kościele mu dzwoni, warto jest teraz zainwestować w to. Bo łatwo jest powiedzieć, że najlepszy czas do inwestowania to jest kryzys, zaraz będzie kryzys, będą dobre deale, przygotować gotówkę, kupować, ale tak naprawdę, czy ty jesteś w stanie ocenić na podstawie swojej wiedzy i doświadczenia, czy to jest dobry deal. Dlatego poświęć ten czas na to, żeby się dowiedzieć, żeby nazbrać doświadczenia i lokalnej wiedzy na temat tego, co się dzieje w twoim rynku. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie, z tej strony Magdalena Adigwe. Jeżeli masz jakieś pytania albo Cię ten filmik zainspirował, Proszę skomentuj to w komentarzach albo odezwij się do mnie, ja na pewno Ci odpowiem. Polub mój fanpage Magdalena Adigwe i zobacz, jakie są tam inne filmiki, które może pomogą Ci w zdobywaniu wiedzy właśnie na swojej drodze, na początku swojej drogi. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Do zobaczenia.